No, przywitaj się, tak czekam, aż coś powiesz.
<laughs> A ty miałeś być pierwszy. Znowu ten fail.
No to, no, no to, to witamy was, kochani, drodzy. Cześć.
Cześć. Cześć, y, witamy was.
Boże, najgorsze, najgorsze rozpoczęcie odcinka kiedykolwiek. Witamy was, witamy was w pierwszym odcinku no, no, nowego sezonu Minecrafta od dupy strony, który ewoluował na Minecraft od, czekaj, frontu.
I to, I o to chodzi.
Tak. Na razie nie wymyśliliśmy śmieszniejszego przekrętu tej, tej nazwy. Yy, Halmen nie biega tak dookoła mnie, trochę mnie to ten...
A ja jestem niski, sięgam ci do pyska w sumie, bo jestem tak samo.
No to, to może w obcych zjebał. No. I e, witamy was w dzisiejszym odcinku Halmen, co zrobimy?
Sam.
Bo oczywiście to jest pierwszy odcinek, wprowadzamy was, więc co dzisiaj robimy, Halmen?
Nie no, mam pomysł, na przykład y, teraz zobaczymy odcinek na prze- y, i napiszecie ludzie, co mamy to robić w tym odcinku.
<laughs> A to już koniec odcinka, tak?
No, także komentujcie, subskrybujcie, srajcie, grajcie, oceniajcie.
<laughs> Oceniajcie gracze, no, no, no to wszystko by na dziś by było. Chociaż nie. To zróbmy rundę dookoła tego, a potem postaramy się pozbierać drewno, żeby zbudować szopę albo jakiś domek.
Next die. <laughs>
Ej, ten, ten, Halmen, Halmen, chodź, wiesz jak podbije dzisiaj oglądalność?
Dawaj.
Patrz, bo teraz wszyscy widzicie, jestem konikiem. Halmen teraz się może nade mną znęcać, bo jestem od niego niższy. E, I patrzcie, patrzcie co ja potrafię zrobić. Patrz, mogę, bo ja odwal się z boczy lasie jeden tej sofilu, jeden gate dzwon. Patrzcie, potrafię zrobić tak zwany lowrider mode, czyli no. Widzisz, mam obniżo...
<laughs> Jak to wygląda?
mam obniżone zawieszenie.
<laughs>
Ale, ale wiecie co jest najlepsze? Mam skrzydełka i tak naprawdę tymi skrzydełkami jak macham, też tak kurwa nie latam.
To co?
No, no zobacz, no nie mogę latać. Odbijam się od ziemi jakoś.
No nie.
No, no i to jest, to jest moje...
Powiem ci, że wysokie loty masz.
Ale wiesz co, to chodźmy, ej, to wejdźmy na jakiś dach, może wystar- trzeba wystartować z dachu. To w dzisiejszym odcinku inaczej. Dzisiaj nie budujemy domku, dzisiaj zbierzemy trochę drewna i nauczymy się latać. Co wy na to? Znaczy ja się nauczę, bo Halmen nie ma skrzydeł, bo jest ciotą.
Ale ja będę latał bez skrzydeł, będę hardcorem.
<laughs> Lol. Dobra, teraz musimy tutaj jakoś zdemolować te mieszkania.
Tu jest, e, tu jest wejście, jakby co, jestem na dachu.
O, sup... No już też jestem na dachu. To Halmen, ty, ty zejdź tam, ty zejdź tam na dół.
Parkour. Au!
Ja będę ten. E...
Dobra, to ja próbuję latać pierwszy.
No to le, leć.
Au.
Patrz, patrz, patrz jak to się robi. Patrz, patrz, patrz. Będę, będę latał. Filmuj to. Kto się kameruje już?
Będę grał w grę. To się, to się kameruje.
Uwaga, lecę! Au!
Ale jak, jak na pierwszą próbę, to chyba nawet doleciałem dość daleko.
Nawet dałeś radę, dałeś radę.
To czekaj. Ej, to ja...
Postawię ci tu krzyżyk.
Ty, to przelecę, czekaj, patrz co teraz zrobię. Ty, to nawet nie tak źle latam <laughs> chyba. Ty, ty patrz teraz na to, przelecę na drugi dach. Uuu, au. Dobre, nie?
Jest the best. No a stary.
A teraz, a teraz przelecę tam. <gasps> Jezu!
Spadłeś.
Tak, ała.
Jesteś słabym parkurzystą.
Z samym parkurzystą lotnikiem, ja nie parkuruję, tylko latam. Gdzie ty uciekłeś?
Skaczę po dachach, jestem chujtajem.
A. Hultaj, jesteśmy nisponiami.
Hej, tu jest domek, ciekawe, czy jest tu skrzynka, nie pewnie ktoś ją ukradł. No pewnie, zamknięta, po co otworzyć?
O. Ło. Ło. Jezu! A, znowu, znowu spadł.
Jesteś ciotą, masz skrzydło i potrafisz latać.
Cicho.
Patrz, pokażę ci, jak to się robi.
Jest, jestem nielotem.
Patrz. Widzisz ty?
Gdzie jesteś? Halmen.
Czekam na ciebie. Czekam na ciebie.
A, tutaj. Pa, ale patrz, patrz teraz na to, jak tu przelecę. Zium. Zium.
Jebano mnie latać.
Zium. Ty, udało mi się.
Nie, a jeszcze takiego ubota zrobiłeś na koniec.
Ja.
A teraz tu.
Ale fajnie. Mm.
Bokiem się rozpiąć, taki skocz.
O! Ty patrz, ale jesteśmy ja, Yamakasi.
Niekoniecznie.
A do, dolecisz tam? Doskoczysz?
No pewnie, sześć razy.
No to dawaj.
Czekaj.
<laughs>
Prawie.
Patrz teraz na mnie. Jak latają prawdziwe. Jezu! Dobra, no to co? Zbieramy jakieś drzewno, czy co? Bo musimy, zbu musimy zbudować spaghetti, znaczy szopę.
Dobra, chodź po jakieś drzewno.
Ty, patrz, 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 co my tu mamy.
Rox jest A F K.
Hej, hopie.
Idę, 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 idę.
A, cho a chodźmy może dzisiaj do cave'a, zbudujemy domek.
Ale wiesz, że tu jest ten... Yy,
Co?
yy, Creeper idzie. Siema. Wiesz, że tu jest...
No to... To ja go zabiję. Czekaj. Masz to.
A ja tu nie mogę ja tu nie mogę budować. Ani nic zniszczyć.
Ale ja mogę. O Jezu! Czekaj, ale ja mogę, spoko.
Ja mam zakazane, nie mam permission.
Ale ja mam. Ej, tam widzę jakieś drzewa.
A ja nie mam.
Zróbmy sobie craftboxa i chodźmy do cave'a.
Ej, serwer jest pełny, czyżby?
Serio? Ja szybko lecę do... Ja, ty zobacz, jak tu się już budują ludzie, a my nic nie mamy.
Ej, bu...
Chodź, musimy... Gdzie ty uciekłeś?
Ja, gdzie ty uciekłeś? Jestem koło tej dziurki.
Ja jestem tu gdzieś koło drzew, przy tych domach, chodź tu.
Czekaj, muszę cię znaleźć. Słyszysz muzykę w Minecrafcie, bo jest za głośno.
Ja czekaj, w kierunku patrz F trzy. F trzy, Halmen.
F trzy, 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 E, F jeden, F trzy.
No tutaj, tutaj gdzie latam.
Idę do ciebie.
Nie widzę.
Biegnę, pędzę, lecę.
To ja, ja zabiję drzewo.
O, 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 chyba ci widzę.
O, też się chyba widzę.
Tam jest kupa ludzi.
Tam też jestem ja.
Czemu stoisz w takiej kupie? Trzymajmy się kupy, bo kupy nikt nie dotknie?
<laughs> Jak to mówią, w kupie siła, kupy nikt nie ruszy.
Ej, widzę cię. Lol, siedemnaście procent yy, F P S. Procent, Boże.
To chodźmy, chodźmy, nie wiem, to budujemy domek, czy, czy idziemy do cave'a, co robimy, co robimy?
Budujemy nasz dom na piasku, cześć.
Ej, to chodźmy, poszukajmy, co oni mają tu ciekawego, chodź.
Chodź, idziemy ich okraść. Dobry pomysł. Jeśli nie chcecie zbierać, to weź kogoś okradnij.
Co my tu mamy? Hmm. <laughs>
Bab sierdyl? A ten, ten, ten pan, ten pan dał ci diamenta chyba.
Co on tu ma? O, dziękuję. <laughs> Co są tam? Jak, się, jak to wygląda, że jak wchodzę po ten? Lol.
Nie wiem, patrzę ci się pod kopytka.
Spieprzaj z boku.
Ktoś zbił szkiełko.
Ja nic nie zbiłem. Jej, idziemy stąd, bo będzie, że grifujemy domy. Jezu, Halmen, nie psuj.
Ja, z, <laughs> ja zbiłem z drugiej strony, żeby było symetrycznie.
Chodź, idziemy stąd, idziemy, bo będzie, będzie, że jesteśmy, wiesz, będą dowody zbrodni.
<laughs> Ale ja zbiłem...
O, zobacz. Ty patrz! Kolejny kucyk, a nie, to świnia.
Ja zbiłem z drugiej strony, żeby było symetrycznie, o co ci chodzi?
Aha, dobra. Ty patrz, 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 patrz.
Drzewno.
Przyjaciel. Gdzieś, gdzieś ty znikł. A, tutaj jesteś. Ty już cave'y rozkopali, ja. A chciałem ten. Ojejku. A wiesz co, nie było żartu, wiesz o tym? Muszę powiedzieć żart.
Patrz, ty skubany.
Co?
No nie było żartu.
No to opowiem żart. Yy, dlaczego yy, głodny wszystko, wszystko bierze ten, na poważnie?
Nie wiem.
Bo nie na żarty.
<laughs> A słyszałeś to?
<laughs>
E, czym się różni e, słońce od teściowej?
Na jedno i drugie nie można patrzeć.
Jebany.
Ej, to jest zakaz wycinania drzew w okolicy, <laughs> spoko.
Ja wszystko mogę, o co ci chodzi?
E, spoczko, to, to jest, to jest, nie. O, chopie, a nie, już ktoś tu był. Mówię, no to chyba z szukania cave'a to jest trochę dupka. Zaraz, wiesz co? Halmen, musimy znaleźć jakąś...
Jak zniszczę to drzewno i... Patrz, jak zniszczę tę tabliczkę i ona zniknie, to że będzie, że można, tak?
Ej, faktycznie, masz rację, ty jesteś geniuszem. Halmen.
Ale ty zniszcz, bo ja najwyżej ty dostaniesz bana. <laughs>
Nie, to wiesz co? Mam lepszy pomysł, ja ją zasłonię. Gdzie ona jest?
Właśnie, dobry pomysł. Zasłońmy ją.
Aż zasłonię ją.
Powiem, że ktoś nasrał.
Coś słabo <laughs> zasłoniłem.
Słabo, żeś to zasłonił.
Czekaj. To będziemy tak stać i <laughs> przysłaniać rękoma. Znaczy ty rękoma, ja nie dosięgnę już tak wysoko.
Patrz, jak się obsrał, tutaj ktoś taki klocek postawił.
O. I wiesz co, ja zrobię jeszcze ten. Yy, też tabliczkę, że tu nic nie piszę, żeby nie szukali nic.
To jest prawie jak rakieta. Ja się postawię drzewo na tym.
Hmm? Nie no, spoko.
A! Mikrofon prawie przewróciłem.
Brawo. O, zobacz. No, no to w takim razie możemy już wycinać drzewka.
Okej.
Chcesz siekierę?
Zacznijmy, no, może dać. Zacznijmy od tego.
To ty, to ty rób więcej drzew, a ja ten. A ja skoczę po jakiś kill, po ja skoczę po jakiś kilof. Co ty na to?
Spoczko.
Jest... Aha. Słychać moją mamę, tak?
<laughs>
Jak się śmieję z czegoś tam?
Tak.
A, super. O kurwa, nie z... Ej, zepsuł mi się kilof. Ojej.
To jest twój powie, że ma fajny śmiech.
No i spoko.
A to jest taki nagły wybuch śmiechu, szczerze powiem.
<laughs>
Taka cisza, cisza przed burzą, tak wiesz.
Cicho, wiesz co w rodzinie, to nie zginie. Dobra. E, wiesz co, mogliśmy od kogoś pożyczyć w sumie. Chociaż nie, wszystko robimy sami. Nie ma tak, że wiesz, przyjdziemy i kogoś okradniemy. Ja wszystko wykopię.
Tak, właśnie.
Wszystko robimy sami. Nic nie cheatujemy. Jak na razie jeszcze nic nie zcheatowałem. Ładnie pro...
Ja też nie.
O, ej, to nawet nie jest zwie... A nie, jest zwiedzane. Ciągle co ja robię sobie nadzieję, że nikt nie zwiedził tego cave systemu, to już ktoś tu kurwa był. Musimy, ale wiesz co musimy? Musimy znaleźć... Yy... Ktoś ty. A, Angular. On mnie kontroluje, czy ja czasem nie oszukuję.
<laughs> Angular, pan serwera. Strażnik. Angujaj Play. Ja tam sobie zjadł kisiel. Ej, żyjesz?
Co? No, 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 coś, coś mówiłeś?
Nie.
Mam dwanaście sztuk kobla, chopie. A ile masz drewna?
Ja dwadzieścia pięć plus dwadzieścia sześć teraz, teraz dwadzieścia siedem plus trzynaście.
Yy, Halmen, no to wiesz, musi...
trzydzieści, czterdzieści.
Najpierw zbudujemy szopę. Co ty na to? Tylko musimy znaleźć fajną wysepkę, taką jak na pierwszym sezonie, bo mi się podobała tamta wysepka.
Dobry po... Ja też, ja w tym teraz też budujesz. A, czy mieszkamy razem w twojej szopie?
Tak, będziemy mieszkać u mnie w szopie, yy, na jakiejś fajnej wysepce.
Też tak myślę.
To co dzisiaj taki przygodowy może odcinek, co ty na to? Będziemy przeżywać przygodę i w poszukiwaniu fajnej wysepki, ale najpierw kurwa muszę...
Troszkę. Ale wiesz ile... Wiesz ile on już trwa?
Nie wiem, pół godziny? <laughs>
No, coś w tym stylu. Znowu będą...
No to jest...
Znowu będzie podzielone na trzy części.
Ale znowu, znowu będzie podzielony na trzy części. Ja mam już węgiel. I wiesz co musisz puścić na koniec? Bang bang.
Wiem, wie, wie, wiem, wiem.
No to możemy, te, ej, możemy się nauczyć też tekstu i za, za, zarapować w następnym odcinku.
Ja, stary, to jest dobry pomysł.
No.
Ej, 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 bo mam problem. Ej, już nie.
Co? Masz problem? Wiesz co, jak masz problem, to go rozwiąż.
<laughs>
A patrz, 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 hopie, patrz. <gasps> Mam światełko. Ej, to zajebmy z tego.
Ja też, patrz, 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 patrz.
Ej, to ja zajebię z tego cave'a pochodnie, co ty na to?
Ej, dawaj. Czekaj.
Tylko czekaj, zabiję creepera.
<laughs>
Masz z kopyta, zajebałem mu. Czekaj. Ej, ale to nie jest zwiedzone.
Tu jest żelazo.
Serio?
No chodź.
Ej, tu jest żelazo też. Kamil, chodź tu szybko!
Kamil?
Znaczy Halmen.
Dup.
Chodź tu, chodź tu na dół, proszę, boję się.
<laughs> Jaki Kamil?
No Kamil.
Nie wiem.
Kacper.
Ka <laughs> Kamil. Dzienks. Ale ja tam nie, nie dojdę tam.
No Ka... No jak nie dojdziesz? Chodź, dochodź tu. No proszę cię, ja tu znalazłem żelazo. Pierwszy odcinek będziemy mieli <laughs> żelazne narzędzia, to jest progres.
A tu też jest żelazo, tu jest dwa. To jest cztery.
No, a ja mam już yy, sześć, siedem, osiem, osiem.
Teraz masz crafting boxa.
Mam crafting boxa. A myślisz, że z czego zrobiłem kill off?
Bądź. No nie wiem. Ty masz na swoje magiczne rączki.
Dobra, ale, ale tu się trochę, trochę się cykam iść dalej, bo ja tylko miałem pochodnie ukraść. Nie, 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 szkielet, nie, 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 nie!
E, rzuć mi tak byś... Wow, dwa szkielety. E...
Idę ich zabić, patrz, filmuj to. Jak, jak gdzie, a w ogóle jak ja, jak to wygląda, że trzymam miecz? Tak w kopytku, nie?
Dym, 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 dyryryrym, dym, dym. Tak, ci creeper jeszcze, idzie jeszcze creeper.
Trochę to głupie, że tak...
Dym, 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 dyryryrym, dym, dym, dyryryrym, dym, dym, dyrydym.
To takie trochę głupie, że taki kurdupel jak ja zabija.
Dyrydym, dyrydym.
A, żeśmy to zrobili. Tylko najlepsze, że trochę żeś mnie pobił, wiesz o tym?
Dyryryrym. Ja?
A nie, nie ma P V P. Gdzie jest ten jebany szkielet?
A! Trzy serduszka.
Ty, więcej żelaza.
Mam łuk.
Masz łuk? Zabij tego creepera. Au.
Już. <laughs> Ale nieźle creepery odrzucają teraz, nie?
No. Ale spoko, mamy żelazo, ziom.
Creepery.
W szopie będzie...
A daj mi...
No.
E, nie skułeś wszystkiego.
Skułem.
Nie.
A jest tutaj logblock?
Albo tak.
Nie ma logblocka, ale chujnia.
Ale daj mi trzy kamienia.
A, bo ty chcesz kamienia. Spoko.
Idzie creeper!
Zabiję go! Kurwa! Patrz, a teraz mu zajebie z pół obrotu.
Snajper.
Chodź tu, masz trzy kamienie.
Dzienks. Idę po żelazo. Ale progres, co tu jest węgiel? Weź go zbierz.
O, węgiel, będziemy mieli te pochodnie. Ale zobacz, jaki dzisiaj przygodowy odcinek. Na cave'ach.
Au, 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 au! Ej, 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 <laughs> biję mnie, mnie, mnie.
Kurwa, ty gnoju, ty co masz sobie pierdolę. Skot... A masz kotleta. O, masz strzały, chłopie.
Daj mi strzałę.
Masz łuk.
Strzały.
Dlaczego tu przez cały czas są jakieś złe stwory, które chcą nas zabić? Ja przecież taki bezkonfliktowy człowiek jestem.
Nie wiem, nie znam ich.
Znaczy, człowiek, no... A, dobra, wiecie o co chodzi.
Pogrążyłeś się.
Ojej.
Dobra. Mam, mam, mam. Mam, po prostu mam.
Co masz?
No mam.
O, super, a co?
E, kilo.
<laughs>
I... I mam po prostu... Mam. No i...
No.
Kurde, co ja mam? To jest miecz, aha, dobra. Jest progres.
To, to, tak, to tak samo jak mój brat wczoraj do mnie. Yy, wiesz, ja, ja jestem w kuchni, Marcin, ja do Marcina. Marcin, nalej mi coś do picia. Ale nie, czemu? Bo mi się śpieszy. No jak kurwa ci się śpieszy, jak stoisz w miejscu, ale mi się śpieszy.
Tu! Lol, idzie do mnie z łopatą zombie. Oddaj tą żelazną łopatę.
Ała, tam do mnie strzela szkielet. Ała, ała, umrę. O zgi... Jezu, dwa naraz. Trzy! Halmen! Nie!
Już idę. Nie dochodź beze mnie.
Rat... Ratuj! Nie! Nie!
Dym, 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 dyryryrym, dym, dym, dyryryrym, dym, dym, dyrydym, dyrydym, dyrym, dym, dym.
Kurde! Ja... Zakopałem się. Halmen żyje. Dobra. Zostały mi trzy serduszka.
Aaaa! Creeper! Zabiję, zabiję go, zabiję go.
Halmen, zaraz cię uratuję. Zaraz ci pomogę, poczekaj. Tylko...
Dobra, idę, biję go, biję go, dobra. Jeden nie żyje. Tys, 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 tyryryry, tys, tys, tyryry, drugi nie żyje. Tryn, tryn. I z powrotem. Tu, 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 tu.
O, dobra. Mamy już siedemnaście sztuk żelaza.
A ja mam czwarty level.
Ja, bo za mną polazły! Co za gówniaki. Won gówniaki!
Mam drugi łuk, chcesz?
Yy, nie pogardziłbym. Chociaż nie, to sobie go napraw. Napraw go sobie. Chodź tutaj, gdzie się ten... Zacząłem uciekać.
Czekaj, bo ja tu biję zombiaków.
To czekaj, pomogę ci.
To jest spawner, czy mi się zdaje?
A może?
Nie, to jest kopalnia jakaś. Ale fajnie zleciałeś tak powoli, tak.
Ha... Ha Halmen. No wiesz, mam skrzydełka. <laughs> No co za gnój ty!
Dziedzięc.
Ojej, tam jest jakaś szpara. Ja, szparka. Taka wielka.
Szpartka, żwartka.
Ale szpara.
Ej, ściągnę go, ściągnę go.
Kurwa żeś. Musimy tam jakoś zejść.
Au.
Ty! Ty, chopie!
Ja!
Chodź tutaj, zobacz, pokażę ci coś.
Ty!
Chodź, patrz tam. Chodź tu, patatajaj za mną. Znaczy ja patatajam, ty chodzisz.
Ty! Patrzaj tam.
No.
Odsuń się.
Aha, ty do szkieletu, ty się zombiem zachwycasz, ja tam kurwa kopalnię znalazłem, a ten do zombiego. Ja pierdolę.
No i to już możemy iść, to ja więcej co ciekawego. To się, to się robi na hardcora, patrz.
No to jak tam zejdziemy? Czekaj, zrobię schod. E, e, nie, nie, nie skacz tam.
Będę szybciej od ciebie. Już.
A! Creeper. Wypsier papier! Dobra, zabiłem go. Mam piąty level. Uuu.
Halmen, patrz, patrz jakiego parkura zrobię. Patrz, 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 patrz. Lub.
Ej, a tu jest dużo szkieletów i...
Ale.
Au!
Umrzyj.
Dobra, ja będę chodził z łukiem, a ty z mieczem. Dawaj.
Spoko. Czekaj, dam ci strzałę. Hej, hopie, gdzie jesteś?
Tu jestem, tu jestem.
Ej, Halmen, zbieramy tory? Weźmy tory, zrobimy coś z nich coś ładnego. Jesteśmy takimi, wiesz, złodziejami trakcji.
Dobrze.
<laughs> Na złom to sprzedamy.
Ale...
O, właśnie, właśnie, kochani.
Oskarżą nas później.
To teraz będziemy kończyć pierwszą część odcinka. Pierwszy part.
Nie, co ty, to będzie w połowie... To jest, będzie już drugi w sumie.
To kończymy drugi. <laughs> I uwaga, a żeby zachęcić was do obejrzenia następnego parta, zrobimy taki myk, że ja zacznę opowiadać w następnym parcie historyjkę.
Au.
Ale taką fajną historyjkę, którą mi opowiedział kolega. Dobra? Ile to się teraz nagrywa, Halmen?
Boże, nie wiem. Dobra, sprawdzę. Ryzyk fizyk. To się już nagrywa dwadzieścia trzy minuty.
dwadzieścia trzy minuty? No to nie, no to kończymy pierwszy part. Dobra, idealnie się składa.
No.
I, więc, dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, czekajcie na następny part, który pojawi się, nie wiem, za kilka godzin, minut, Halmen.
Nie no, raczej... Może dni jednego dnia albo coś w stylu, więcej.
No, to to, więc czekajcie, ponieważ w następnym parcie tego odcinka cudownego opowiem wam historię właśnie o złomiarzach, znaczy, moi, znaczy kolegach mojego kolegi.
Kolegach czyli złomiarzach.
Znaczy nie byli złomiarzami, oni... A, dobra, dowiecie się w następnym odcinku, znaczy parcie. Więc... Halmen, może zrobię piec, co ty na to?
Dobry pomysł.
Tylko czasem...
Dup, coś jebło.
Jak ktoś za nami tam jest.
Gdzie?
Nie wiem, no.
Everywhere I go, all I ever seem to hear is. No matter where I go, all I ever seem to see is. Everywhere I go, all I ever seem to hear is.